Miejsce pierwsze. Szymańska Karolina, 182 numer, moi drodzy. BigYellowFoot, trener personalny Karolina. Serdecznie gratuluję, Karolina, bardzo proszę. No i jak żeby inaczej. Na pierwszym miejscu z czasem 27 minut 13 sekund przedstawiciel BigYellowFoot Adventure Team Smyk Sławomir. Tak jest. Sławek, który to twój biegun? No, drugi. No i bardzo proszę, gratuluję serdecznie. Zapraszamy, Jarek, na pudełko. Pierwsze miejsce dla ciebie. Chwila dla fotoreporterów oczywiście. Kolejne drugie miejsce w tej samej kategorii. Przedstawicielka BigYellowFoot Adventure Team Ziółkowska Katarzyna, czas godzina 08 i 57 sekund. Nie ma? Drugie miejsce z czasem 56 minut i 4 sekund. Mordasiewicz Adrian, BigYellowFoot Adventure Team. Oni liczną grupą startowali dzisiaj u nas. Gratuluję serdecznie, Adrian. Skakuj na podium. Drugie miejsce dla Adriana. 56 minut, 2 okrążenia. Miejsce drugie, moi drodzy. Godzina 20 i 43 sekundy to jest wynik właśnie Maćka Wróblewskiego, numer 158, BigYellowFoot Adventure Team. Zwróćcie uwagę, że co chwilę lądują na podium przedstawiciele tej grupy. Maciej Wróbel, 158, gratuluję serdecznie. O, i fantastycznie, o to właśnie chodzi. Oto uwielbiam takie obrazki. Zaproszę przedstawiciela BigYellowFoot Adventure Team w kategorii kobiet na dystansie 4 okrążeń z czasem 2 godziny 8 minut 18 sekund. Głąbowska Zuzanna, numer 103.
Yeah, you know what it is.
Proszę bardzo. Gratuluję serdecznie.
Yeah,
Dystans 4 okrążeń, moi drodzy, z czasem 2 godziny 8 minut.
Yeah, you know what it is. Everything I do, I do it big. Yeah, screaming that's nothing. When I pulled off the lot, that's nothing. Reppin' my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds, I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow.